Witajcie ludziska, tutaj GreekPL i witam was w wielkim turnieju Kwarcownia. Jak coś, Jogiego zastąpi tutaj obecny Karol YT po lewej stronie. Cały turniej nagram na raz, ale będzie pocięty na pojedyncze walki. Znaczy takie, no, że wiecie, nie będą to rundy, ale całe walki. Także, no, zobaczycie sami. Więc oglądajcie pierwszą walkę wielkiego turnieju Kwarcownia. Turnieju, w którym są tylko moi widzowie i jeden mały nieproszony gość. <laughs> Sami zobaczycie jaki z czasem. Więc oglądaj to. Szymek Live kontra Karol i ty. Szymek Live wygrał pierwszą rundę. I tutaj nieźle pojechał pancernika, więc